Cześć, witajcie. Dzisiaj recenzja takiego oto zestawu z LEGO Marvel. Jest to z filmu Thor, Miłość i Grom. No i dostajemy taki oto zestaw, potwór, trzy figurki. Jego numer katalogowy to siedem sześć dwa zero siedem. Jego premiera była w ubiegłym roku. Składa się, jeśli się nie mylę, ze stu pięćdziesięciu dziewięciu elementów i kosztuje katalogowo sto złotych bez jednego grosza. E, oczywiście znajdziecie go taniej. No i tutaj już możemy sobie zajrzeć do środka. Nie będę robił żadnego cięcia. Nadciąłem to przed materiałem. Tylko że jakiś ten karton strasznie cienki jest, przez co jak widzicie się trochę tak rozwalił. A w środku znajdziemy dwa woreczki z elementami, no i, i instrukcję jeszcze w tym ładnym wyglądzie, gdzie jest cały, cała jakby widać scenerię, taką samą jak jest na pudełku, więc bardzo ładnie to się prezentuje. Zdecydowanie wolę ten wygląd od tych płaskich, bez jakiegoś większego, e, kolorów, no więc po prostu to jest lepsze. No i co, to są rzeczy, które znaleźliśmy w środku i widzimy się, jak złożą ten zestaw. A więc tak prezentuje się już złożony zestaw. No i oczywiście rozpoczynamy od konstrukcji, później minifigurki, więc robimy krótkie cięcie. No i minifigurki zebrane, więc teraz, e, z-, z-, rozpoczynamy omawianie tego oto potwora. Jest to najprawdopodobniej potwór, którego Gorr stworzył przy pomocy tego jego miecza. No i prezentuje się on tak, ma ruchomość, y, tutaj, nie wiem gdzie, jakby to nazwać, gdzie. Głową może ruszać w przód i tył, no i ręko, rękami w ten sposób. Ma szczypce, e, więc fajnie, e, bo co innego by mógł mieć potwór palce, to by musiał mieć jakiś większy, taki już bardziej człekokształtny potwór, a to jest po prostu jakiś taki miks wszystkiego. Ma tutaj jakieś uszy w postaci, e, skrzydeł, no, które możemy znać z przypadku minifigurki Vangelisa z Ninjago, rogi. Z tyłu prezentuje się w ten sposób. Tutaj są naklejki na rękach. E, no i jeszcze dół, no to prezentuje się on w ten sposób. Po dwóch stronach dostaliśmy takie oto, e, pnącza, które nie wiem, czy mają imitować jeszcze nogi, czy po prostu roślinność, która się tutaj znajduje, bo również równie dobrze nogami mogą być te elementy, które możemy sobie w ten sposób ruszać. No więc nie wiem, tutaj również więcej kolców, więc to jest taki Drzewny potwór, ale mogę wam pokazać, do czego jest mi on strasznie podobny. A potwór ten strasznie przypomina mi takiego oto również jakiegoś potworka, który był w zestawie z LEGO Spider-Man No Way Home. No nie pamiętam numeru zestawu ani nazwy, ale to był ten taki Sanctum Sanctorum, jakby to mniejsze jakieś podziemia, ten tam gdzie po prostu łapali tych wrogów, no i tam był taki oto potwór, nie wiem czy to miało imitować Lizarda, czy po prostu jakiegoś przeciwnika, czy po prostu tylko żeby był jakiś wróg w tym zestawie. No ale również ma szczypce, więc to jest pierwsze, dlaczego mi przypomina. Kolorystyka również podobna, taki ciemny, zielony i czarny, tutaj jeszcze jest brązowy, no i te pnącza na nogach, więc trochę są podobni, no ale teraz już jeszcze wrócimy do omawiania tego konstrukcji z tego zestawu. Więc ogólnie konstrukcja myślę, że fajna, ruchomość jest dobra, kolorystyka również. No i może to być jakiś potwór tego Gorra, który stworzył przy pomocy miecza, ale równie dobrze, jeżeli nie chcecie, żeby to był ten zły od Gorra jakiś potwór, to może to być jakiś taki leśny po prostu strażnik czy coś, no bo przez te roślinności, te kolce i elementy brązowe przypomina trochę tak jakieś zmutowane drzewo, które po prostu jest złe lub chce czegoś ochronić, więc myślę, że bardzo fajna konstrukcja, jeżeli jak na tą cenę, którą, za którą zakupujemy ten zestaw, bardzo dobra. No i co? To jest konstrukcja, no a teraz czas na minifigurki. A omawianie minifigurek rozpoczniemy sobie od Gorra. Tak on się prezentuje. Na wyposażeniu dostaje ten jego czarny miecz Necrosword, chyba tak się on nazywał. Więc fajnie, że dali go, jako że Gorr nim władał. Również przez to stał się szary, więc ma tutaj główkę szarą, ładnie zadrukowaną. Są jakieś elementy blizn albo po prostu jakieś szczegóły. Ma on pomarańczowe oczy i taki uśmiech, ale nieszczęśliwy, tylko taki przebiegły. Szare rączki, z tyłu również jakieś rysy na główce się znajdą. No i torsik to jest taka oto szata przeplatana, biała, więc myślę, że super wygląda. Mogłaby posłużyć do customa Moon Knighta, ale jeszcze co jedna rzecz, nie jest on taki podobny do tego w, z filmu, ponieważ w filmie miał on suknię, nie miał on rękawów białych, tylko miał po prostu jego ręce zwykłe, czyli był, był kolor szary oraz czasami nosił kaptur, więc jeżeli chcecie zrobić sobie Gora, który faktycznie wygląda jak ten z filmu. Dodajcie sukienkę od księżniczki Lei, która też była kiedyś w magazynie, biały kaptur, no i oraz rączki zamieńcie na kolor szary, taki jak jest główka oraz dłonie. No i tak to myślę, że i tak minifigurka fajna, no, tylko jedyny minus właśnie przez to, że nie jest ona podobna do tego z filmu, ale i tak robi robotę, więc to był Gorr. No a teraz czas na pozostałą dwójkę bohaterów. Drugą minifigurką, jaką otrzymujemy w tym zestawie, jest Thor. Na wyposażeniu otrzymuje on Stormbreakera, który jest zbudowany z kilku elementów, ale prezentuje się dobrze. A tak wygląda nasz Thor. Ma on jego super niebieski strój z czarnymi i złotymi elementami. Odsłonięte ręce bez pancerza, czerwona peleryna, która zasłania nadruki z tyłu, więc jeżeli odepnę włoski, to tak się prezentują nadruki z tyłu. Również niebieski, czarny oraz pas. No a teraz już widzicie główkę. Z jednej strony jest ona uśmiechnięta, a z drugiej zła, z tymi piorunami z oczu. Więc tak wygląda Thor. Myślę, że super. Oraz jeżeli chcecie też zrobić jego wersję w tym takim złotym hełmie i pancerzem na rękach, również możecie to zrobić. Ale taki Thor również pojawił się w filmie i wygląda on naprawdę super, więc do niego nie mam zastrzeżeń i jest to po prostu super minifigurka. A tak prezentuje się Mighty Thor na wyposażeniu Jonathan czy tam Mjolnir. Tak prezentują się nóżki brązowe z ładnymi detalami, tak samo jak i torsik, jest przejście, jest pancerz, tylko na rękach nie ma pancerza, ale ona też w serialu takiego nie miała, więc odsłonięte ręce, brązowe dłonie. Hełm prezentuje się w ten sposób, ma na, na nim taki nadruk, więc bardzo fajnie. Spod hełmu wystają włosy w kolorze blond. Ma tutaj również te rogi charakterystyczne do hełmu Thora, a tak prezentuje się nadruk na główce. Taki neutralny, ale z drugiej strony jest już, jest, już jest, tak, już jest, nie jest, już jest zła, więc tutaj jeszcze nadruk na tyle, taki są detale, jest pas, więc to jest minifigurka Mighty Thor. Pojawi się ona za niedługo w magazynie, ale to nie szkodzi. To by były minifigurki, a teraz czas na podsumowanie. Tutaj jeszcze elementy zapasowe. Dostajemy łodygę, która była do Stormbreakera, taki czarny element, czarne kolce w większym i mniejszym rozmiarze oraz dwa groszki, jeden zadrukowany z okiem tego potwora i taki brązowy z tą dziurą na środku, więc to są elementy zapasowe. No a teraz czas na podsumowanie.
Czy poleciłbym zakup tego zestawu? Myślę, że zakup można rozważyć, ponieważ istnieje ten zestaw z Thor Love and Thunder, ta kozia łódź, która jest również super. Również dostajemy tam te trzy minifigurki, plus jeszcze Korga i Walkirię i kozy. No ale jeżeli nie chcecie wydawać, tam nie wiem ile ten zestaw obecnie kosztuje, no ale nie chcecie go kupować, to tutaj znajdziecie jego tańszą wersję. Po prostu jeżeli chcecie minifigurki, tutaj znajdziecie. Mighty Thor również pojawi się w magazynie, ale jeżeli chcecie takiego oto Thora w naprawdę super wyglądzie, Gorra, którego można ulepszyć, no i takiego potworka leśnego, to myślę, że naprawdę warto sięgnąć po ten zestaw. Jeszcze co warto podkreślić, no to, że instrukcja prezentuje się naprawdę dobrze i że to nie jest ten nowy wygląd instrukcji, tylko ten bardzo ładny. To by było na tyle z tego odcinka. Dziękuję za oglądanie. Cześć!